Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Pawełkiewicz i wspólnie tutaj z gronem i pracownikami kieruję Gimnazjum nr 5 w Lesznie. Jak co roku mniej więcej o tej porze staramy się przedstawić ofertę edukacyjną, chociaż powiem szczerze, że nie wprowadzamy jakichś wielkich rewolucji, z czego jedna z klas, pierwsza C, to klasa innowacyjna z poszerzonym językiem niemieckim przygotowującym do egzaminu Deutsche Sprachdiplom 1 i poszerzoną biologią i chemią. I tutaj od razu powiem, że dostęp do tej klasy po prostu jest powszechny. Tutaj nie obowiązuje żadna rejonizacja. Kto będzie miał najlepsze wyniki, a wszystko to jest zapisane w regulaminie, ten się po prostu do tej klasy dostanie. Natomiast w przypadku pozostałych dwóch klas, czyli klasy pierwszej A, to będzie klasa, w której będzie realizowany autorski program z matematyki, fizyki i informatyki oraz do klasy pierwszej B, gdzie będzie rozszerzony język angielski, a drugim językiem do wyboru będzie bądź język niemiecki lub hiszpański oraz będą również wzbogacona oferta elementami dziennikarstwa. Zapraszamy dwójkę raperów, oni coś może jeszcze więcej o sobie powiedzą.
Mózgowie z łacińskiego.
Nazwa to cerebrum.
Punkt układu nerwowego.
W czaszce u kręgowców.
Zadaniem jego jest nadzorować działania i sterować nim. Stabilizowanie krwi.
Pamięć do nauki.
Wyróżniamy aż trzy To nie kontynent.
opony mózgowe. One lepiej są chronione.
Opona twarda zbudowana jest z dwóch blaszek. Zewnętrznej i wewnętrznej, ma aż cztery fałdy w składzie. Sierp mózgu, który oddziela półkulę od siebie.
Kolejny sierp stanowi sierpa mózgu przedłużenie.
Namiot móżdżku, dwie półkule oddziela.
Kochanie, znajduje się od dołu.
przepona siodła Środkową jest pajęczynówka mózgowia.
Kolejny punkt to organizowanie lekcji i warsztatów z obcokrajowcami. W ramach możliwości co roku staramy się organizować zajęcia z osobami anglojęzycznymi, którzy nie posługują się językiem polskim, tak by dać możliwość naszym uczniom sprawdzenia się w praktyce, porozmawiania nie tylko po angielsku z nauczycielem, ale też z innymi osobami.
Jeszcze jedna sprawa bardzo ważna. Udało nam się drugi raz, zapomniałam dyrektorowi powiedzieć, dowie się przy okazji, uzyskać stypendium językowe dla naszego ucznia klasy drugiej. Drugi raz uczeń z naszej szkoły wyjedzie na stypendium, na kurs języka niemieckiego trzytygodniowy w szkole niemieckiej w Hofgeismar.
Do kolby wleję wodę utlenioną.
Starczy, starczy.
I detergent.
Naciśnij. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze, dobra, pomieszaj. Mocno pomieszaj.
Teraz sypię dwuchloranian.
Więcej, więcej, więcej. Dobra.
Taka pasta do zębów, co nie? Ale dla słonia.
Wyjaśnienie przedstawionych doświadczeń oraz zapisy odpowiednich równań reakcji poznacie na lekcjach chemii.
Realizacja projektu pod tytułem Ciekawe doświadczenia chemiczne pozwoliła nam przede wszystkim zapoznać się z podstawami pracy w laboratorium chemicznym, rozbudziła nasze zainteresowanie naukami przyrodniczymi i ułatwiła nam wybór klasy o profilu biologiczno-chemicznym w liceum ogólnokształcącym. Ponadto coraz bliższe jest nam stwierdzenie,
Niczego w życiu nie należy się bać, należy to tylko zrozumieć.